Łup, łup, super łup, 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 super łup, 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 super łup, ale super łup, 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 super łup, łup, łup.
Cześć! Poranna cappuccina, jak zwykle miła, z ekspresu za 500+. Witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy naprawiali tego trupa Nakamichi. Fajna zdobycz. Moc tam 2 razy 50 watów przy 8 ohmach. W miarę ciężki. Zobaczymy, co z tego będzie. Na pewno chciałbym zasilić nimi Voyagery i Sejo 350 i porównać, czy się różnią. Ktoś twierdzi, że się różnią, inni mówią, że to jest to samo. Ciekawostka, że Voyagery to po prostu nowsza wersja Sejo. W sumie poza maskownicami z przodu i tym rancikiem tutaj, te mają, te nie mają, to się w ogóle chyba niczym nie różni. Dwa bas refleksy z tyłu, no ale nic. Posłuchamy, zobaczymy. IA-2 to the game. <laughs> Nakamichi. Dobra. Zobaczmy, co się dzieje. Mamy oczywiście nasz tester z żarówką. Mamy podłączony wzmacniacz. Mamy power. Rzeczywiście się nic nie dzieje. Nie oszukał mnie! To jaki uczciwy gość. Dobra. Kręcimy. Jesteśmy w środku. Naprawdę fajnie zbudowane jest wszystko. Wzmacniacz posiada możliwość pracy ze sterowaniem zdalnym. Może obsługiwać też dodatkowe segmenty. Fajne są te gniazdka z tyłu do dodatkowych elementów. Te bezpieczniki są raczej całe. Obstawiam ten na dole. Nawet chyba wygląda na takiego trochę niepewnego. Zaraz go zmierzymy. Ale co jeszcze tu jest fajnego?
Końcówka mocy. Dali to na takim dziwne. Tu na dużym, tu na małym. No i co mamy takiego pierwszego, co nam się rzuca w oczy? Ktoś chyba to naprawiał, bo niemożliwe, żeby rezystor był taki śliczny i był taki na raz przypalony. Tym bardziej, że z drugiej strony wszystko wygląda cacy, więc tu definitywnie są wymieniane elementy, co w obsadzie. A100 1491 C3855. I tu widać, że tranzystory są już inne, aczkolwiek te same modele, tak? Czyli naprawiane. Jeszcze co możemy zobaczyć, tutaj też coś się jakby działo przy sterującym, tak? Bo z drugiej strony jest zielony. Więc podejrzewam, że problem powrócił. Bezpiecznik się spalił. Dobrze, zajrzyjmy jeszcze tutaj sekcja. Co? To jest tylko wszystko do gramofonu? Taka duża płytka? O kurde. Ta firma stawia chyba na gramofony. I faktycznie RE3 gra świetnie z moim Arturem. Tfu, Adamem. Nieźle. Lepiej wygląda płytka gramofonu niż cała płytka selektora. Oparta na trzech scalakach. Dobra. Zobaczmy. Sprzęt odłączamy od prądu, by nie tańczyć. O kurde, jeden. Spalony, drugi cały. I ten też jest cały. No to tak się nie spodziewaliśmy tego. Dobra, wymienimy tego jednego. Mamy tutaj 2,5 ampera. Czy ja mam 2,5? <laughs> Pewnie, że mam. Kurde, tasiemka na bezpieczniki. Kto to słyszał?
Miaska. Dobra. Bezpiecznik wymieniony. Żarówka online. Przewód jest. O kur... Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Patrzymy dalej. Teraz lecimy od razu po tranzystorach. Wyłączamy oczywiście prąd. Najpierw podejrzaną oczywiście stronę. Och, masakra. Psia końcowa, no to wszystko jest skatowane. No to wiadomo. Druga strona, luksus. I cyk, szybkim barbarzyńskim sposobem. Robimy zaraz szybką diagnozę. Pyk, środkowa nóżka, czyli dojście napięcia. O, bliedze, często to robię, to są zbyt tępe narzędzia. Dobra, jedna noga wytegeszona. Nie ma prądu. Oczywiście znowu podłączamy żaróweczkę. Znowu podłączamy prąd. Żeby przekaźnik się nie załączył. Na przednim panelu miga jakaś kontrolka. Możliwe, że występuje jeszcze jakieś napięcie na wyjściu. Dobra.
Ktoś wymienił tylko jeden tranzystor, wychodzi na to sterujący. I dwa końcowe plus rezystor, który się spalił i być może to było totalnie skasztanione i dlatego to musiało się zepsuć. Masakra. Dobra, zamawiam graty. I niedługo druga część. Myślałem, że będzie łatwiej, lepiej. Kurde, a szkoda, miałem na nim pograć. Trzymajcie się, naprawiajcie. Kupujcie tanio, ale nie na OLX-ie, bo ja tam grasuję, a nie lubię konkurencji. Elo. Jeszcze na szybko takie zaskoczenie, że po tej uszkodzonej stronie widać bardziej ślady, jakby nie była nigdy naprawiana. Chociaż może tutaj trochę widać, że się działo. On tutaj ktoś faflunił tranzystory końcowe. Szkoda. O, i tutaj chyba też coś było robione, bo to się za ładnie błyszczy. Też do sprawdzenia. Elo. Wracamy do IA-2 Nakamichi. Co wymieniliśmy? Obydwa tranzystory mocy, obydwa sterujące i ten środkowy wariat. Wszystkie miały wadę. Cała reszta okazała się sprawna. Wzmacniacz poskręcałem. Teraz pytanie, ile powinien wynosić prąd spoczynkowy, ale prawdopodobnie ustawię go tak jak w kanale obok. Więc chwilę pogramy. Szybki rozruch, zobaczymy, co się wydarzy. Jest dobrze. Pobór spory. Pyknął przekaźnik, jest nadzieja, że będzie dobrze. Dobra, rozgrzejemy go i zobaczymy.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Po paru minutach grania radiator się nagrzał. W drugim kanale ustawiliśmy prąd spoczynkowy, taki jakim jest w pierwszym, czyli 0,1 V. Naprawa chyba zakończona. Jeszcze, że tak powiem, użyjemy jakiegoś sztucznego obciążenia, żeby go po prostu na maksa wysterować. Sprawdzić, czy podoła wszystko. Bezpieczniki są sprawdzone, sprawne, cała reszta jest ok, układ zabezpieczenia działa. Naprawdę fajny wzmacniacz, fajna konstrukcja, jak ktoś ma okazję go kupić, polecam. Też nie ukrywam, że będę polował. Do następnego.